Witam was w ostatnim odcinku z gry Neeed for Speed Carbona. Podejmujemy dzisiaj wszystkich szefów, jakimi można było się mierzyć w tej grze. Zaczynamy! Mamy obok siebie Enjiego, Kenjiego i Wolfa. Boże, Enjiego, Enji, Kenji... Mam przy sobie Enji, Kenjiego i Wolfa, chyba tak powinienem powiedzieć. Nasz Viper oczywiście na prostej niszczy naszych kolegów. Na zakrętach już, jak widzicie, jest gorzej, ale ogólnie to auto jest świetne. Ledwo wiecie co, tu trzeba bardziej spowalniaczem operować, tak zauważyłem. Chyba to jest klucz do sukcesu. Kanion nie wiem, czy jest długi, chyba nie, już jest 1/5, także nawet szybko poszło. Będzie trwał 2,5 minuty około. W przeciągu do 3. Dobra. Zostali jak na razie z tyłu. Ale nie powinno... Znaczy, w sumie pewnie jeszcze będą chcieli nawiązać jakąś walkę czy coś, także trzeba się naprawdę postarać. Jeżdżę po ścianach, wiem, no ale to jest Viper, on widzicie. Skręca słabo, ma, ale super przyczepność ma. Ale na prostych to on jedzie lepiej na prostej bez nitra niż oni z nitrem, także to mówi samo za siebie. Jeszcze nie mogą objąć prowadzenia, póki co. Niech tak zostanie. Naprawdę to jest potwór. Bo ja bałem się sprawić, jakby była taka możliwość w grze, ile on ma koni. No kurde, z 200 chyba tysięcy koni, naprawdę. W ogóle to jest lustrzane odbicie trasy, którą jechaliśmy w poprzednim odcinku jako sprint, ale wiecie, taki zwykły sprint. W sensie wyścig, żeby podbić dany skrawek terenu. Ktoś mam dobrze pamięta i to jest chyba pan Wolf. Tak, to jest Wolf. I jego Lambo. Wykorzystuje to, że Viper się nie wyrabia na zakrętach. Ale my mu nie damy. Tym bardziej, że już zaraz koniec. Dobra, spuściłem gaz i teraz ostatni zakręt. I teraz trzeba ładnie wyjść z niego. I do mety już tylko prosta.
Znaczy taka trochę falowana, ale jednak prosta. Prędkość maksymalną oni mają na pewno większą, ale nie pobił Vipera potem przyspieszenia. Pierwszy wyścig za nami. Lecimy teraz do wyścigu po mieście. To jest ta sama animacja, co była na początku gry, jak uczyliśmy się pomocników. Dobra, doskonały start i widzicie, co Viper z nimi robi na starcie. On ich masakruje. Pojadą pewnie skrótem. Ja się w skróty i w Viperze nie będę bawił. I odpalamy nitro. Człowieku, Kenji, ty naprawdę myślisz, że ty coś zrobisz temu Viperowi? Naprawdę? No to nie ma szans. Widzicie, puszczam gaz i on nawet w taki sposób nie weźmie zakrętu. To jest po prostu mistrz prostych, ale na zakrętach to tragedia. Także trzeba pilnować się przed Kenjim, on będzie chciał to wykorzystać, że będzie lepszy na zakrętach. Bo przez takie akcje można, widzicie, stracić prowadzenie. Ale zaraz będzie prosta i już Kenji odstaje. Bo Viper robi swoje, ale tutaj z kolei Wolf może się rozpędzić, bo on ma chyba największą prędkość maksymalną. No jesteśmy najlepsi chyba na krótkich prostych. Widzicie, ta prędkość nie jest powalająca. Kto to nas dogania? Kenji? On ma aż taką prędkość maksymalną? No i to jest to, o czym mówiłem. Można beczkę zrobić w tej grze. Teraz nas wyprzedzą, a raczej sam Kenji nas wyprzedził. Ale to już postaramy się go wziąć. No on perfekcyjnie bierze jednak te zakręty, ale już jest prosta. Mimo że on jedzie na nitrze, już go doganiam. Takie delikatne łuki też stanowią dla mnie problemu. Kenjiemu też, tylko że ja to robię szybciej. No i takim sposobem Kenji został z tyłu. No widać, że ta prędkość maksymalna jest jak na Carbona malutka, bo powiem wam, że w Carbonie jak dobrze stuninguje się Carrerę GT, to można i pociągnąć 500 na godzinę na drafcie na jednym wyścigu, bo jest taka trasa, że można tak, że no wiecie, można wziąć Niki jako draftera i wtedy tak pocisnąć szybko.
No ale tymczasem muszę się skupić jednak, bo widzicie, że to nie jest łatwa sprawa. Coś tu jest blisko. Czyżby Kenji? Kenji, widzicie, coś on przoduje w tym wyścigu wśród naszych kochanych bossów. Znaczy oni już nie są bossami naszych dawnych bossów. A w kanionie był pierwszy Wolf, a to dziwne, bo w kanionie właśnie jest więcej zakrętów, przez co raczej Kenji myślałem, że będzie lepszy, a tutaj będzie przodować NG albo Wolf. A jest na odwrót. Kenji tam w ogóle coś miał jakieś problemy. No i go Wolf wyprzedził. Oby mi tylko nie zdjęli filmu za tą muzykę, co teraz leci. Bo ta muzyka występuje tylko w tym wyścigu i w serii prób. W normalnej karierze nigdy jej nie usłyszycie. Chyba że po wyścigu, ale w czasie nigdy. Widzicie, Wolf tu zaczyna nas doganiać. Zostało 10%. Także nie przydałoby się tego nie popsuć. Teraz, że żadnej beczki nie walnąć, że to byłaby chyba katastrofa. Dobra, ostatnia szykana. Jesteśmy w domu. Wygraliśmy drugi wyścig. Czas na spotkanie z Dariusem.
You know, I spent that money that you got framed for? I bought Nikki everything that you couldn't.
Zobaczymy. No i przyspieszenie Vipera robi swoje. Ale to już jest wyższa poprzeczka. Poprzeczka jest wyżej. Musimy po dwóch krążeniach być pierwsi na mecie, a jednak Darius to już kompletnie inny poziom niż jego wafle. Także trzeba się skupić. Nie obraźcie się, jeżeli będę mniej mówić. Dobra, robimy jumpa. O Boże, o nie!
To była tragedia. Nie trafiłem w wyskok. Ale jesteśmy jakimś cudem pierwsi, bo był skrócik. Ty, Darius, ogarnij się. Wiem, że nie chcesz dostać po tyłku. No ale... Graj fair, graj fair. A nie się przypychasz, tu walisz mnie od tyłu. No nie wyjdziesz na tym dobrze, po prostu. Dobra. Teraz tu będzie skrót, który nie omieszkam wykorzystać. Ciekawe, czy on też. No widzicie? Wolf jednak nie korzysta z tego skrótu, ale on ma jakiś tu inny, widzicie? Ale wydaje mi się, że po tym jak on tam skręca, wydaje mi się, że ten skrót nie jest jakoś wybitnie pomocny. Dobra, i tu są ważne zakręty. Na nich się wszystko rozegra w następnym okrążeniu. Ale co ten Darius, widzicie jak on jest daleko w ogóle? Chyba ten skrót jednak nie był skrótem dosłownie. Dobra, pierwsze okrążenie za nami. Oby było tak samo w drugim, to będę po prostu w niebie. Dobra. Człowieku, cieszysz się tak samo jak w poprzednim odcinku Angie. Jesteś na ostatnim miejscu i się cieszysz, że przywaliłem w coś i nie wiem nawet, czy ci to coś dało w postaci przybliżenia się do mnie. I teraz, żeby tu trafić, bo jak nie trafię znowu. Dobra, tym razem się udało. No i co się cieszysz? Mam nad tobą miażdżącą przewagę. Tylko żeby jej nie zmniejszył. Chociaż byłoby w sumie ciekawiej, ale mimo to bardziej nerwowo. O nie. O nie. Tego nie chcemy. Wiem, że jest nadal całkiem daleko, ale ta przewaga topnieje. Żeby to się nie skończyło zaraz katastrofą. Dobra, tu szukamy skrótu. I jedziemy w niego. Darius z niego korzysta? Na tym okrążeniu już tak. Chyba podpatrzył to ode mnie i widzi jednak, że ten skrót dużo daje. Wiecie, ja jumpy wolę sobie zespowalniaczować, bo wtedy skraca się skok, przez co szybciej wyjdziemy z tego wyskoku. Jest, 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 jest. Tak, tak. <laughs> Już po tobie. Dobra. Okrążenia z Dariusem zostały zrobione. Czas na ostateczną batalię w kanionie.
No one can touch me.
Zobaczymy, ty będziesz mnie dotykał jeszcze. No i zaczynamy. Musimy się po prostu walić przed niego. W tej próbie nam się już to nie uda, ale sobie powtórzymy. Okej. Trzeba tak próbować i trzeba tu przed niego się wbić po prostu. Rozumiecie? No i znowu się nie udało. Powtórzę jeszcze kilka razy, a potem przetimelapsuję i sobie zobaczycie, jak to wygląda. Jest to proces żmudny, ale ja chcę wam to pokazać. I trzeba go trzymać za sobą, znowu mi się nie udało. Dobra, także ja się wyciszam i będziecie mieli timelapsa.
2,000 years later.
No i mamy cię, Darius! Widzieliście to? Tak właśnie trzeba było tutaj hamować walną i żeby na zakręcie nie wypaść. No i się udało, jak widzicie. Jest to możliwe. Kontynuujemy.
The keys are in the car. Enjoy it while it lasts. There's always someone out there who's a little faster than you are. And sooner or later, they're gonna catch up.
Skończyliśmy Carbona. Dziękujemy za grę w Neeed for Speed Carbon. Dobra, jak chcecie, sobie zatrzymajcie, przeczytajcie i ja lecę dalej. Będziemy mieli 5 nowych aut, w tym Audi Le Mans Quattro i jedziemy. No i to są napisy końcowe. Ja wam bardzo dziękuję, że oglądaliście tą serię, były wyświetlenia, że ją lubiliście. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobała. Dzięki za komentarze pod serią. I widzimy się, nie wiem w czym. Jeszcze zobaczymy to. Życzę wam w ogóle wszystkiego najlepszego w nowym roku. No i tymczasem ja lecę. Ja lecę. Także ja wam dziękuję za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Propozycje nowych piszcie w komentarzach, wezmę je na pewno pod uwagę. I dziękuję wam. Ja się z wami żegnam. Cześć.